Dzień dobry. Dzisiaj w dzisiejszej minutce ze słowem chciałbym z Wami porozmawiać na temat, dlaczego nie jestem na przykład muzułmaninem, tylko jestem chrześcijaninem. Odpowiedź jest dosyć prosta, bo tak naprawdę porównując takie nominalne chrześcijaństwo z islamem, to nie widzimy dużo różnic. Tu się modlą, tu się modlą, tu są posty, tu są posty. Tutaj są wyprawy krzyżowe, tutaj też jest podbój nowych terenów dla islamu mieczem, tak? Nie widzimy dużo różnic, więc w sumie można by było przejść na islam. Problem zaczyna się, gdy zaczynamy rozważać założycieli religii. Jeśli porównamy Chrystusa z Mahometem, to widzimy bardzo dużą różnicę. Dlaczego wybrałem Chrystusa? Bardzo proste. Mahomet za swojego życia dokonywał podbojów, można powiedzieć, że zdobywał władzę, atakując chociażby, napadając <laughs> dla zysku na podróżujące karawany. Gdy porównamy to z Jezusem, Jezus nigdy nikogo nie napadał. Co więcej, Jezus, którego wrogowie, można by powiedzieć, doprowadzili do krzyża, przybili go do krzyża Golgoty, to ten sam Jezus, wisząc tam i cierpiąc niesamowite męki, patrząc na swoich wrogów, którzy jeszcze tam nawet prześmiewali się z Niego, szydzili, wytykali Go palcami, patrząc na nich, Jezus mógł wypowiedzieć tylko jedne słowa i je wypowiedział. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To jest Mesjasz, to jest Bóg, którego pokochałem i którego chcę naśladować. Nie Mahomet, który wywalczał, podbijał, islam, który podbija tak naprawdę mieczem kolejne tereny, ale Chrystus, który oddał swoje życie za mnie na krzyżu Golgoty. Mahomet tego za mnie nie zrobił. Nie zrobił tego też i Krishna, ani żaden inny z hinduskich bogów. Jezus jest jedynym Bogiem, który stał się człowiekiem. Będąc człowiekiem, stał się sługą. Będąc sługą, umarł na krzyżu Golgoty za ciebie i za mnie. Za nas, za grzeszników. Dzisiaj każdy, kto w Niego wierzy, może mieć życie wieczne. Takiego Jezusa, takiego Pana chcę mieć i takiemu Królowi służyć. Do zobaczenia w następnej minutce.